Jeżeli myślisz sobie, medytacja chyba nie jest dla mnie, albo jeżeli ciężko ci znaleźć na nią czas w Twoim napiętym grafiku, mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Nie musisz dodawać niczego nowego do Twojego harmonogramu, żeby żyć uważniej. A to dlatego, że uważność to coś o wiele więcej niż tylko medytacja. Możesz nauczyć się ją wplatać w swoją codzienność, w rzeczy, które już i tak robisz. Praca, rozmowy z rodziną, znajomymi albo nawet mycie naczyń. I w dzisiejszym filmie podzielę się z Tobą trzema praktycznymi sposobami, jak używać uważności w codziennym życiu. Hej i witaj na kanale Sense of Synergy. Nazywam się Karolina i jestem hipnopsychoterapeutką, nauczycielką technik uważności i mam prawie 10-letnie doświadczenie pracy w różnych ośrodkach pomocy zdrowia psychicznego. Przez lata poprowadziłam wiele osób ku lepszemu zdrowiu i samopoczuciu, a dzisiaj dzielę się tą wiedzą i technikami z Tobą na tym kanale. Więc jeżeli interesują Cię tematy takie jak zdrowie psychiczne i samorozwój, rozsiądź się wygodnie. W tej serii poprowadzę Cię przez 9 postaw uważności. Postawy uważności to coś więcej niż tylko idee albo zasady. Chodzi tu o sposób odnoszenia się i podchodzenia do samego siebie, do naszych doświadczeń, do świata, do codzienności i do ludzi w naszych życiach. I dzisiaj mówimy sobie o kolejnej postawie uważności, która ma dość nietypową nazwę. Po angielsku nazywa się Beginner's Mind, czyli w takim przetłumaczeniu na polski brzmiałoby to umysł początkującego albo postawa początkującego. I ta postawa jest dość podobna do postawy nieosądzania, o której mówiliśmy w poprzednim filmiku, ale skupia się ona na czymś troszeczkę innym. W postawie nieosądzania mówiliśmy sobie o tym, jak nasz mózg, często bez naszej świadomej uwagi, wysuwa różnego typu wnioski, konkluzje, osądy i co możemy zrobić, żeby zredukować trochę to nadmierne etykietowanie i osądzanie. Za to w postawie początkującego umysłu albo nastawienia początkującego chodzi nam bardziej o poszerzenie naszej perspektywy, o otwartość i o ciekawość. I ta postawa początkującego zaprasza nas do tego, żebyśmy spojrzeli albo podeszli do świata, do codziennych wydarzeń, doświadczeń, tak jakbyśmy doświadczali ich po raz pierwszy. Jakbyśmy patrzyli na nie świeżym, nowym okiem, powiedzmy. Zamknij teraz na chwilę oczy i wyobraź sobie, jak dziecko widzi świat.
Wyobraź sobie, jak dziecko patrzy na rzeczy, które my, dorośli, często uważamy za oczywiste. Liść, ptak, dźwięk deszczu, kolory na niebie. Dla dziecka ten liść to nie jest tylko liść. To odkrycie. Ten dźwięk deszczu to nie jest tylko zwykły dźwięk. To wezwanie do przygody. Dla dzieci wszystko jest żywe, fascynujące i pełne cudów. Dzieci są ciekawe, zdumione, zainteresowane wszystkim, co się wokół nich dzieje. Dzieci po prostu doświadczają, tak bez uprzedzeń i osądów. Biorą rzeczy i doświadczenia takimi, jakie są. I o to właśnie chodzi w postawie początkującego. I ta postawa początkującego zaprasza nas do takiego poluzowania tych systemów, przekonań, uprzedzeń, do odejścia od takiego myślenia, że ja to już wiem, jak to będzie, ja już to tyle razy przeżyłam, albo wiem, jaka ja jestem, wiem, że tego nie zrobię, wiem, że sobie nie dam rady, albo ja wiem, jaki on jest, albo ona jest, tak? Bo kiedy w taki sposób podchodzimy do doświadczeń, to odbieramy sobie taką okazję, żeby doświadczyć czegoś nowego albo czegoś, co właśnie może już doświadczyliśmy kiedyś i w jakiś sposób podchodzimy do tego, ale może dzisiaj będzie inaczej, może przyszłość pokaże nam inaczej. Ale kiedy tak kurczowo trzymamy się tego, że ja już to przeżyłem, ja już to wiem, już wszystko potrafię sobie tutaj ułożyć w głowie, to nie doświadczamy tu i teraz tak w pełni. Więc ta postawa zachęca nas do otwarcia i ciekawości. I oto Twoje 3 ćwiczenia, które możesz wykonywać, żeby wplatać tą postawę początkującego w Twoje codzienne życie. Numer 1. Słuchaj i bądź tak naprawdę. Następnym razem, kiedy będziesz spotykał się z przyjacielem albo członkiem rodziny, podejdź do tego tak, jakbyś spotykał się z tą osobą po raz pierwszy. Zwróć uwagę na rysy ich twarzy, na sposób, w jaki się uśmiecha, na ton głosu albo słowa, jakie często używa, albo nawet odcień lub kolor ich włosów, oczu, albo to, jak się ubrała w ten dzień. Nie śpiesz się do tego, żeby dodać jakiś twój komentarz albo odpowiedź, tylko słuchaj, żeby słuchać, a nie by odpowiedzieć.
Odłóż telefon i wszystkie inne rozpraszacze i skup się po prostu tylko na tym, żeby być w pełni obecnym z tą osobą w tym momencie, który właśnie dzielicie razem. I my bardzo często tak naturalnie robimy i zachowujemy się, kiedy zaczynamy z kimś relację. Często, szczególnie kiedy jest to romantyczna relacja i z kimś sobie na przykład randkujemy, zaczynamy się poznawać. Wtedy jest ta maksymalna ciekawość i jesteśmy tacy zaabsorbowani tą drugą osobą, ciekawi strasznie każdej rzeczy, która ona powie, jak się zachowuje, co myśli, jak będzie dzisiaj wyglądać. I jest taka w tym wręcz fascynacja. Ale często potem, po miesiącach, po latach znajomości, czy to jest romantyczny partner, czy przyjaciel, to gdzieś zanika. Ale właśnie dzięki postawie początkującego możemy podejść inaczej do tych chwil spędzanych z bliskimi. Możemy intencjonalnie zauważyć szczegóły, które by nam umknęły, na które byśmy nie zwrócili już po prostu uwagi po latach znania tej osoby. Możemy bardziej świadomie być w tym danym momencie i spędzać ten czas z nimi w taki świadomy, intencjonalny sposób. Numer 2. Odkryj cuda w codzienności. Jakie czynności wykonujesz regularnie każdego tygodnia? Może zabierasz psa na spacer albo odprowadzasz dzieci do szkoły. Wybierz jedną taką czynność i postaraj się podejść do niej z uważnością i z takim nastawieniem, jakbyś doświadczał albo robił to po raz pierwszy. I pamiętaj, żeby przy tym ćwiczeniu używać Twoich 5 zmysłów. Więc powiedzmy sobie, że idziesz na spacer z psem do parku. Zaobserwuj swoje otoczenie i bądź naprawdę w tym momencie. Co możesz zauważyć wzrokiem, swoimi oczami, kiedy idziesz przez park? Rzeczy, na które może nawet nie zwracałeś wcześniej uwagi. Co możesz wychwycić swoim słuchem? Jakie dźwięki słyszysz wokół siebie, których wcześniej nie wychwyciłeś? Albo nawet co możesz wyczuć, poczuć zmysłem dotyku, węchu lub smaku, kiedy idziesz przez park. I tutaj małe ostrzeżenie, bo naprawdę możesz się zaskoczyć tym, jak wiele rzeczy zaczniesz zauważać, kiedy intencjonalnie wykonujesz tą czynność. To dlatego, że kiedy jesteśmy w takim autopilocie i codziennie albo cotygodniowo wykonujemy te same zajęcia, obowiązki, robimy te same rzeczy, po prostu przestajemy zauważać to, co tak naprawdę wokół nas się dzieje. I to nie jest tak, że te rzeczy po prostu się tam pojawiły. One tam zawsze były, ale przestaliśmy zwracać na nie uwagę. Numer 3. Zamień nudne w piękne.
I tutaj wybierz sobie po raz kolejny pewną czynność, którą wykonujesz dość regularnie w swoim harmonogramie. Może codziennie, może co tydzień, ale tym razem niech będzie to czynność albo obowiązek, który jest dla Ciebie dość trudny, albo może nużący, albo po prostu ciężko Ci się do niego zebrać lub brakuje Ci do niego motywacji. I zobacz, czy możesz podejść do niego zamiast z oporem i takim nastawieniem z góry, że będzie ciężkie, że będzie nudne. Zobacz, czy możesz dosypać tutaj troszeczkę ciekawości i zadaj sobie takie pytania. Co powstrzymuje mnie przed zabraniem się do tej czynności? Skąd pochodzi ten opór we mnie do tego zadania? Albo czy mogę podejść do tego zadania z bardziej otwartym umysłem? Często musimy wykonywać pewne obowiązki lub zadania, których nie chcemy lub nie lubimy, ale dzięki tej postawie uważności możemy podejść do nich z troszeczkę świeższym i bardziej otwartym nastawieniem. Wyobraź sobie, jak piękny i fascynujący byłby świat i nasze codzienne życie, które tak często wydaje nam się monotonne, gdybyśmy patrzyli na nie przez okulary dziecka, czyli tak jakbyśmy się codziennie uczyli tego wszystkiego na nowo. Właśnie tego uczy nas ta postawa uważności, że naprawdę możemy intencjonalnie w naszym codziennym życiu znajdywać momenty do odkrywania, do poczucia wdzięczności i radości. I to taka główna lekcja tej postawy początkującego, by obserwować, zauważać, zadawać pytania i by pozostać otwartym i ciekawym. Jeżeli dzisiejszy film był dla Ciebie pomocny, to zostaw mi łapkę w górę albo prześlij go komuś, kto może potrzebuje trochę uważności w swoim życiu. Nie zapomnij też wcisnąć subskrybuj po więcej filmów tego typu. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie dzisiaj. Trzymaj się i do zobaczenia wkrótce.